Specjalnie na wywiad zaprosiłem tą najpiękniejszą część, pięknych i młodych. Dzisiaj w Kępnie, który to koncert już w tym roku, krótkim roku jak do tej pory, bo dwa miesiące.
Oj, ciężko, tak szczerze mówiąc, podsumować to, co się działo od początku roku. No ale już myślę, że około sześćdziesiąt, sześćdziesiąt coś ala, ala to, bo gramy miesięcznie tak około dwudziestu do trzydziestu koncertów. No teraz jest sezon taki, że tak powiem, jeszcze nie do końca w pełni rozwinięty, więc myślę, że tak po dwadzieścia, przynajmniej dwadzieścia pięć koncertów miesięcznie gramy.
A powiedz mi, czy kiedy zaczynaliście, to spodziewałaś się, że to będzie aż tak pracowity, yy, pracowity zawód w zasadzie, bo, bo to, to nie ma chwili nawet odpoczynku.
No szczerze myślę, że każdy, kto pisze się na tego typu pracę, musi zdawać sobie sprawę, że jak to wszystko rozwinie się, no tak jak stało się w przypadku naszego zespołu, no, że wiąże się z tym, że jednak więcej czasu spędza się poza domem niż w domu i tak naprawdę ten zespół staje się taką główną rodziną, bo tak naprawdę bardziej znamy siebie chyba niż, niż na przykład daje swoją żonę <laughs> być może, bo spędził z nami więcej czasu niż, niż z swoją małżonką. No my z Dawidem mamy inną sytuację, ponieważ my mamy już aż za, dosyć wręcz siebie, bo jesteśmy cały czas razem, ale nie ma co narzekać, dajemy radę.
No przynajmniej nie narzekacie na siebie, gdzie byłeś, gdzie co robiłeś, o której to się wraca.
No, jeżeli chodzi o to, to, to zdecydowanie możemy unikać takich tematów.
Kiedy macie czas na komponowanie nowych utworów, na stworzenie czegoś nowego? Bo przecież wiadomo, że na starym cały czas materiale nie można bazować, tylko trzeba to do przodu pchać.
No szczerze, to musi być też takie natchnienie. My raczej mm, nie staramy się robić czegoś na siłę. Jeżeli nie ma tego natchnienia, jeżeli nie ma pomysłu konkretnego, który jakby nam by siedział i jakby z którego my byśmy byli zadowoleni, no to też na siłę nic nie można zrobić. Teraz mamy taki przestój, że tak powiem, ale już będziemy brali się ostro do, do pracy, ponieważ trzeba już zrobić jakiś nowy numer, no ale zobaczymy, jak to się potoczy i kiedy on, że tak powiem, wypłynie z naszej duszy.
Nie jest wam trochę przykro, kiedy przychodzi wiosna, słoneczko trochę mocniej grzeje, wakacje się zbliżają, wszyscy wyjeżdżają nad morze, a wy do pracy takiej wzmożonej, intensywnej.
No powiem Ci szczerze, że my nad morzem to spędzamy wakacje <laughs> naprawdę praktycznie połowę czasu, więc nie możemy narzekać. Tyle, że te nasze polskie morze strasznie marudne jest, więc nawet w tamtym roku nie mieliśmy okazji zamoczyć tyłka, że tak powiem. Ale mam nadzieję, że w tym roku będzie lepiej i, i że uda nam się wykorzystać ten wolny czas pomiędzy koncertami, właśnie żeby chociażby wejść do naszego Bałtyku.
Czyli yy, wiem już, że wyjeżdżacie przed świętami gdzieś, tak?
Tak, tak, tak. Właśnie teraz Mamy już zaplanowane wakacje, takie dosyć duże, długie, chyba najdłuższe w naszej karierze, bo jedziemy na ponad dwa tygodnie. Więc myślę, że odpoczniemy aż zanadto i już po prostu będzie się chciało wyjść na tę scenę do tych ludzi. Także dobrze jest tak, myślę, zatęsknić za pracą, tak się wrócić z, podwó- z podwójną siłą.
Dlaczego ty nie masz chrypy, jak śpiewasz?
Wiesz co, nie wiem, mam taką naturę po prostu. <laughs> Mówię, każdy, każdy, kto nie zna jakby mnie z tej strony, nie wie, że wykonuję disco, a gdzieś tam usłyszał, że jestem piosenkarką, to <laughs> pyta się, czy śpiewam rocka. Nie wiem, no taką mam naturę od zawsze. Zresztą chyba moja córka pójdzie w ślady, bo już od małego też ma taki zachrypnięty głos, no ale być może to jest ta cała magia.
No właśnie. Dzięki wielkie.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.